Przed Państwem utwór Lampart, zadedykowany mojemu dziadkowi, Alojzemu Gładykowskiemu, pochodzący z mojego najnowszego tomu pod tytułem Spotkamy się nigdy, zaprezentowany 2 lutego w Kujawsko-Pomorskim Centrum Kultury. Zapraszam do wysłuchania. Joanna Gładykowska-Rosińska.
Lampart. Pamięci mojego dziadka Alojzego Gładykowskiego, pseudonim Lampart. Można mieć 17 lat, świat zmniejszyć do gałązki świerku. Można być lasem świerków, samym świerkiem się stać. Mieć w koronie nadzieję na wieczność. Ile słojów pień, tyle się ukorzyć, niepokornie od kory odstając. Nadgorliwie wykorzeniać swój czas, ryzykować swą młodość, nietrwałość. Naturalnie nie walczyć jest wbrew, za swobodnie nie można u kresu być lampartem odartym ze skał, myśli dzikiej, porywu i sensu. <clears throat> Trzeba lat 17 i chcieć tej omszałej i lepkiej osnowy, tej krainy ubogiej, gdzie świat przeinacza się w niebyt lub skowyt. Przeistacza i znika przypadkiem, runo krwi, gęsta głębia na niwie. Ten marsz łap lamparcich po piasku, tak po prostu, a potem niezwykle. Wraca do nas i wraca wraz z tobą, niepodobnie od świata odstając. I korzeni, by zrosnąć się, choć nic nie zrasta się nigdy na stałe. Nic na wieczność, a lepiej i tak, w stogu świerków znaleźć igłę sensu. Rwać się dziko, lecz w prawdzie swej trwać. Nadaremnie, a nie nadaremno. Dziękuję.